Ale chyba skrzywiłem felgę.
Siemanko moi drodzy, witam was bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale. Jak widzicie, dzisiaj siedzimy na romecie, już romecik odpalony, bryka już rozgrzana, gotowa do jazdy. Także co, skoro bryka gotowa do jazdy i rozgrzana, no to dzisiaj robimy jazdę rometem. Ogar 205 ostatnio coś tam w czasie jazdy zgasł. No i ja tam obstawiałem ten przełącznik, że coś nie styka tutaj ten od świateł, ale tak później doszedłem do wniosku, że to jednak raczej nie będzie to. No ale tam przeczyściłem troszkę, podgiąłem blaszki. I dzisiaj taka jazda testowa i zobaczymy, co z tego wyszło, czy działa to, czy nie działa. Mam nadzieję, że romecik będzie działał i że wrócimy do domu bez problemu. Także co? Strzelajcie łapkę w górę, strzelajcie subskrypcję, bo na 1000 subskrypcji robimy sobie konkursik. Także co? I jedziemy. Pogoda na dzisiejszą jazdę w miarę dobrze się zapowiada, w miarę ładnie, słonko świeci. Teraz już jest nawet troszeczkę cieplej, ręce nie marzną, więc można sobie jeździć i testować. Kto nie oglądał moich ostatnich filmów, gdzie była jakaś tam awaria z rometem, no to chodzi o to, że po prostu jechałem ostatnio sobie, też była taka przejażdżka, sobie gdzieś tam jechałem, no i kurczę, podczas jazdy romet mi zgasł. Tak jakby, no po prostu, nie wiem, odciął zapłon, no i tyle. Za chwilę mi później odpalił, później jak już zgasł, to już nie było szans, żeby odpalił, się męczyłem, kombinowałem, no ale koniec końców wpadłem na pomysł, żeby wyczepić instalację. Wyczepiłem instalację i romet chodził bez problemu, czyli gdzieś według mnie przyczyna była w instalacji, ale kurczę, czy to w instalacji, czy to przełącznik, no to się okaże, no zobaczymy, jak dzisiaj będzie chodził, no. Wolałbym, żeby zgasł dzisiaj i żebym to naprawił i żeby to działało, niż później gdzieś jakąś bym robił dłuższą trasę, bo pewnie niedługo się szykuje, bo powiem wam, że szykuje już się powoli jakaś tam dłuższa trasa, około 100 km. Czy dłuższa, nie dłuższa, no. Takiej długiej traski jeszcze tym rometem nie robiłem, więc taka trasa gdzieś tam się szykuje i lepiej, żeby na tej trasie mi nie zgasł, kurczę. Dzisiaj ogólnie to sobie tak pojeździmy bardziej po asfalcie, w żadne lasy tam nie wjeżdżamy. Będziemy sobie tak jeździć, tu mam taką fajną obwodnicę na jazdę, więc sobie polecimy w jedną stronę, w drugą, zobaczymy, bo mam to w sumie jest niedaleko tam mojego domu, więc w razie awarii, gdyby w sumie nawet nie chciał odpalić już bez tej instalacji, no to do domu daleko nie będzie, żeby go zepchnąć, a po takim asfalcie wiadomo, lepiej się śmiga niż gdzieś po tych lasach. No ale po lasach też by się pośmigało, taki klimacik fajny gdzieś tam, jak się jedzie, no fajne, ja takie jazdy, kurczę, tam wam powiem, że lubię.
A, paliwo zamknąłem. A. O, Romecika zgasło, zamuliło, bo wam powiem, że wyłączyłem paliwo, bo miałem go na rezerwie i zamiast zrobić na otwarty, zrobiłem na zamknięty i zgasł, ale zobaczcie, jedziemy dalej bez problemu. I co, w sumie kawałek tam przejechaliśmy, może nie jakoś daleko, że tam ileś tam 10 kilometrów, bo zrobiliśmy kilka kilometrów, ale ogólnie no bez żadnej awarii. Na razie śmiga, oby tak śmigał cały czas dalej. Śmigamy dalej, zobaczymy, ile przejedziemy. Mam nadzieję, że przejedziemy tyle, ile będzie trzeba, bez żadnej, kurczę, awarii. I oczywiście, kurczę, nie mogłoby w filmie zabraknąć jazdy bez trzymanki. No kurde. Bez trzymanki jeszcze z jedną nogą w powietrzu. Oj, trochę wam powiem, wyszedłem z formy, bo coś się nie chce utrzymać, ale jest dosyć duży wiatr. Chyba na tym kanale zaczniemy robić jakieś, kurde, akrobacje rometem, bo myślę, że coś może z tego wyjść, jakieś salto albo coś. <laughs> Nie no, salta raczej nie zrobimy. Jest za mała prędkość. Chyba żebyśmy, kurde, go zrzucili gdzieś, nie wiem, z dachu budynku i wtedy by zrobił salto. Mikrofon sobie wreszcie jakoś tak, myślę, że dobrze przymocowałem, ale to się okaże, jak będę oglądał ten film, czy mnie dobrze słychać na tym mikrofonie, bo tutaj ostatnio to już ze 2 albo 3 filmy nagrywałem z tym mikrofonem. Było mnie słychać, ale takie było, no po prostu ten mikrofon miałem za blisko i dźwięk był, ale no niezbyt dobrej jakości. I całe 40 na godzinę nam licznik pokazuje, ale ja myślę, że 40 na godzinę tutaj raczej nie mamy. Ale no mogę się mylić, kurczę. Demon prędkości to nie jest. Ale niedługo sobie polatamy czymś troszeczkę szybszym. Powiem wam, że kupiłem nowy motorek do kolekcji w sumie. Jaki to jest motorek? Dowiecie się w następnym filmie. Albo w sobotę, albo w środę. Prawdopodobnie raczej to będzie w środę i przy okazji tego filmu będzie też taki mały konkurs zagadka, gdzie coś na pewno będzie do wygrania. Jakieś tam gadżety typu smycze, kubki. Zobaczymy jeszcze, ale to musicie być czujni. Prawdopodobnie, tak mówiłem, raczej to będzie w środę, teraz w sobotę pewnie wleci filmik z komarem, coś znowu z odbudowy, z grzebania. I teraz przed nami to, co Romet lubi najbardziej, czyli ronda. Będziemy sobie na rondo wchodzić na kolanie. Wow, chyba powietrza z tyłu nie miał. Normalnie rzuciło mi dupą.
Albo koło się zgięło. Teraz musimy się zatrzymać, sprawdzić, co to się stało. Normalnie mi zarzuciło dupą jak jakimś kurde ścigiem. Ale lipa, wam powiem, że nie mamy w ogóle powietrza w kole, kurde, jest bardzo mało tego powietrza, nie wiem, co tu teraz odwinąć. Kurde, no zawsze coś z tymi rometami, no ale co zrobić, może zaraz zadzwonię do kogoś, ktoś by nam podrzucił pompkę. Napompujemy i pojedziemy dalej, ale kurwa, czemu to powietrze zeszło? To mnie martwi. Opona jest rozgrzana, bo jest cieplutka, naprawdę, czuję to w ręcach. Mam nadzieję, że nie pociąłem tej opony, ani nie pokrzywiłem felgi, no ale już chyba widzę, że felga jest skrzywiona. Tak, felga już jest chyba niestety, ale skrzywiona. Trzeba będzie robić to koło. Kurwa, jazda testowa, a tu kolejna awaria, nie? No ale przynajmniej jest ten plus, że póki co tam nie zgasł. Mobilny serwis, autopompka. Kurwa, sprężarkę trzeba uruchomić? Kurwa.
No mi też napompuj.
<laughs> Ale chyba skrzywiłem felgę.
<laughs>
Najgorsze jest to, że coś syczy, kurwa.
Ty tą pompkę weź ze sobą. <laughs>
Plecak.
No.
Do narzędziówki wejdzie.
Nie było na wyposażeniu pompki?
Daj no starczy, bo wyjebie.
Tej, bo wyjebie, tam już 6 atmosfer jest. Coś, co nie coś potrafię. <laughs>
Ja się nie chwalę, wcale.
Chłopcy rometowcy, kurwa.
Ej, no bo naprawdę wyjebie, kurwa. Kurwa, jadę, w jakieś Lambo stoi.
A szybko stałem, nie?
No kurwa.
Mobilny serwis opon Rometa zajmuje się też motorami do stuntu.
Czekaj, to na odwrót.
Pompujemy powietrze w oponach, aby się ciągnęło.
A to w drugą stronę. Kurwa.
No i tak to widzicie, takie jest życie Rometa. Miały być testy, a tu kolejna awaria, jak mówiłem, ale dobra. Jedą serwisanci.
Jadę, zaraz przyjadę.
Dobra, jakoś do domu wróciliśmy. Niestety tutaj zobaczcie przed końcem, praktycznie już przed samym domem mi powietrze i tak zeszło i tak do końca, więc trzeba będzie tutaj zobaczyć, koło się już i tak jest pokrzywione i tak, więc trzeba będzie je zdjąć i dać do wycentrowania. Ja niestety tego nie zrobię, bo nie potrafię, ale no to w następnym odcineczku się tym w sumie zajmiemy. Najważniejsze, że dojechałem do domu. Niestety po drodze mi się rozładowała bateria, ale coś tam się nagrało. Jeżeli was nie zanudziłem i się spodobał ten film, to strzelcie łapkę w górę, strzelcie subskrypcję, bo na 1000 subskrypcji robimy sobie konkursik, także już dużo nie zostało. Że co, niedługo się bierzemy za to tylne koło, go zrobimy, no ale najważniejsze w sumie, że wrócił, bo w sumie odpalił bez problemu, chodzi, w sumie nawet się ładnie wkręca na obroty, kurczę. I co, chodzi na obroty, się w sumie ładnie wkręca, chyba nawet lepiej niż poprzednio, więc może faktycznie przyczyna była w tym przełączniku, coś tam nie stykało, no ale to niestety musimy się zająć tym kołem, jak to będzie sprawne, to wtedy będziemy jeździć dalej i testować. Także na dzisiaj już kończymy. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!